Chcesz mieć mocniejsze nogi nawet w wieku 90 lat? Jedz to codziennie. Twoje nogi słabną. I prawdopodobnie jeszcze nawet tego nie zauważasz. Pewnego dnia wstanie z krzesła wydaje się trochę trudniejsze. Kilka miesięcy później wchodzenie po schodach sprawia, że brakuje ci tchu. I zanim się zorientujesz, nawet krótkie spacery stają się wysiłkiem porównywalnym z treningiem. To nie jest tylko zwykłe starzenie się. Nazywa się to utratą masy mięśniowej. Cichą, stopniową i niebezpiecznie bagatelizowaną. Oto szokująca prawda. Twoje nogi są pierwszymi, które słabną, gdy się starzejesz. Kiedy tak się dzieje, twoja równowaga cierpi, twoja niezależność zanika, a ryzyko upadku gwałtownie rośnie. Ale jest dobra wiadomość. Nie jest za późno, aby je odbudować. W rzeczywistości możesz zacząć wzmacniać swoje nogi tuż przy kuchennym stole. Ponieważ choć ćwiczenia są ważne, to co jesz może być równie skuteczne, a czasem nawet bardziej. W tym materiale wideo odkryjemy 6 potężnych produktów spożywczych, które mogą przywrócić siłę mięśni, chronić kości i utrzymywać Twoje nogi silne i stabilne w późniejszych latach życia. Więc upewnij się, że obejrzysz do końca, ponieważ produkt numer 1 na tej liście to coś, co większość seniorów już ma w swojej kuchni, ale prawie nikt nie spożywa go we właściwy sposób. Zanim zagłębimy się w temat, powiedz mi, ile masz lat i skąd nas oglądasz. Bardzo chciałbym wiedzieć, skąd dzisiaj ogląda nasza rodzina seniorów dbających o witalność i zdrowie. Dobrze, zaczynajmy. Oto 6 naukowo potwierdzonych produktów spożywczych, które mogą pomóc utrzymać Twoje nogi silne, elastyczne i pełne życia. Zaczynamy od numeru 6. Słodkie ziemniaki, czyli paliwo, które napędza Twoje nogi. Jeśli chodzi o utrzymanie silnych i stabilnych nóg, energia jest wszystkim, ale nie cała energia jest sobie równa. Niektóre produkty dają szybki zastrzyk, po czym pozostawiają cię zmęczonym i ociężałym. Słodkie ziemniaki natomiast dostarczają długotrwałej mocy, która zasila twoje mięśnie przez wiele godzin, pomagając ci chodzić, wspinać się i stać prosto. W miarę starzenia się nasze mięśnie nie magazynują ani nie wykorzystują energii tak efektywnie. Dlatego proste czynności, takie to jak noszenie zakupów czy chodzenie pod górę, zaczynają wydawać się trudniejsze. Słodkie ziemniaki naprawiają to w naturalny sposób. Bogate w węglowodany złożone, zapewniają stabilne paliwo bez skoków i spadków poziomu cukru we krwi. W ich jasno-pomarańczowym miąższu znajdują się witamina A, potas oraz związki przeciwzapalne, które naprawiają mikrourazy mięśni, zapobiegają skurczom i utrzymują płynność Twoich ruchów. Witamina A przyspiesza regenerację i łagodzi ból, podczas gdy potas stabilizuje skurcze mięśni i nawadnia tkanki. Przewlekły stan zapalny to kolejny ukryty złodziej siły.
Powoli niszczy on włókna mięśniowe. Beta-karoten zawarty w słodkich ziemniakach zwalcza te uszkodzenia na poziomie komórkowym, utrzymując twoje nogi elastyczne i wolne od bólu. Nawet twoje jelita odgrywają rolę. Naturalny błonnik zawarty w słodkich ziemniakach wspiera trawienie i wchłanianie składników odżywczych, zapewniając twoim mięśniom paliwo, którego potrzebują. Piecz je, ugniataj lub dodawaj do zup i sałatek. Ich delikatna słodycz pasuje do prawie wszystkiego, a każda porcja pomaga twoim nogom nieść cię dalej, krok po kroku, z pełną siłą. Numer 5. Owies. Budowniczy wytrzymałości dla zmęczonych nóg. Większość ludzi myśli o owsie jako o zwykłym śniadaniu, ale dla seniorów to jeden z najlepszych produktów dla wytrzymałości nóg i energii na cały dzień. Jeśli twoje nogi męczą się w połowie dnia lub czujesz je ciężkimi podczas wchodzenia po schodach, owies może pomóc to naprawić. W miarę starzenia się nasze mięśnie tracą wytrzymałość, ponieważ organizm staje się mniej wydajny w utrzymywaniu stabilnego poziomu cukru we krwi i energii. Owies dostarcza wolno uwalniających się węglowodanów, dając twoim mięśniom stabilne paliwo na wiele godzin. Bez spadków energii, bez popołudniowego zmęczenia, tylko stała siła do chodzenia, ogrodnictwa i utrzymywania aktywności. Ale owies to coś więcej niż tylko paliwo dla mięśni. On je odbudowuje. Każda porcja oferuje białko roślinne, które pomaga w naprawie i utrzymaniu włókien mięśniowych, które naturalnie słabną z wiekiem. To oznacza lepszą równowagę, silniejsze nogi i poprawioną stabilność. Są również bogate w żelazo i magnez, dwa składniki odżywcze, których brakuje wielu seniorom. Żelazo dostarcza tlen do mięśni, podczas gdy magnez je rozluźnia, zapobiegając skurczom, sztywności i temu uczuciu ciężkości i ściśnięcia w nogach. Jeśli kiedykolwiek miałeś nagłe nocne skurcze, magnez z owsa może pomóc je naturalnie powstrzymać. Owies wspiera nawet krążenie, utrzymując naczynia krwionośne otwarte i elastyczne, zapewniając mięśniom tlen i składniki odżywcze dla szybszej regeneracji. Jedz go ciepłego rano, mieszaj w koktajlach lub piecz w zdrowych przekąskach. Niezależnie od tego, jak zdecydujesz się go spożywać, owies cicho zasila twoje mięśnie, pomagając twoim nogom pozostać silnymi, stabilnymi i gotowymi na każdy krok. Numer 4. Awokado. Superfood na elastyczność i przeciw skurczom. Awokado to nie tylko modny produkt dla seniorów. To jeden z najlepszych sposobów na utrzymanie nóg silnych, elastycznych i wolnych od bólu. W miarę starzenia się często wkrada się sztywność, ten tępy ból przy wstawaniu z łóżka lub uczucie spięcia po zbyt długim siedzeniu. Wiele z tego wynika ze stanów zapalnych, które powoli niszczą mięśnie i stawy. Awokado zwalcza to naturalnie. Jest bogate w tłuszcze jednonienasycone. Te dobre tłuszcze, które łagodzą stany zapalne, chronią tkankę mięśniową i utrzymują stawy giętkie. To oznacza mniej sztywności, mniej bólu i większą swobodę ruchów z pewnością siebie.
Co więcej, awokado jest pełne potasu, minerału, od którego twoje mięśnie zależą, aby prawidłowo się kurczyć. Faktycznie zawiera więcej potasu niż banany, pomagając zapobiegać skurczom, spazmom i nocnemu napięciu nóg. Jeśli kiedykolwiek obudziłeś się z bolesnym skurczem łydki, niski poziom potasu może być przyczyną. Awokado dostarcza również witaminę E, potężny przeciwutleniacz, który naprawia drobne mikrouszkodzenia w twoich mięśniach, łagodząc zmęczenie i utrzymując je silnymi. Ponadto jego zdrowe tłuszcze wspierają krążenie, zapewniając, że tlen i składniki odżywcze docierają do twoich nóg, dzięki czemu pozostają one pełne energii. Dodaj awokado do tostów, zmiksuj je w koktajlach, rozgnieć na guacamole lub jedz po prostu z solą i pieprzem. Sekret tkwi w konsekwencji. Włącz je do swojej cotygodniowej rutyny, a poczujesz różnicę. Płynniejsze ruchy, mniej skurczów i nogi, które pozostaną elastyczne i pełne życia przez lata. Numer 3. Jagody. Strażnicy mięśni i pogromcy starzenia. Starzenie się jest nieuchronne, ale utrata siły wcale nie musi taka być. Każdego dnia twoje mięśnie mierzą się z niewidzialnymi wrogami, takimi jak wolne rodniki, stres oksydacyjny i stany zapalne. Może ich nie widzisz, ale z pewnością je odczuwasz. Sztywne kolana, obolałe nogi po lekkiej aktywności czy przewlekłe zmęczenie. I tu wkraczają do akcji jagody. Borówki, truskawki, maliny i jeżyny to jedne z najsilniejszych tarcz ochronnych, jakie oferuje nam natura. Wypełnione po brzegi antyoksydantami działają niczym tarcza, zwalczając stres oksydacyjny, który osłabia mięśnie i spowalnia regenerację. Im częściej je spożywasz, tym bardziej odporne stają się twoje mięśnie. Jagody redukują także przewlekłe stany zapalne, cichą siłę stojącą za sztywnymi stawami i bolącymi nogami, co pozwala ci poruszać się swobodniej i z większym komfortem. Wysoka zawartość witaminy C wspiera produkcję kolagenu, utrzymując twoje mięśnie, ścięgna i stawy jędrne, elastyczne i młodzieńcze. I nie tylko chronią, ale też dodają energii. Jagody wspierają zdrowe krążenie, poprawiając dostarczanie tlenu do mięśni nóg, dzięki czemu czujesz się mniej zmęczony i szybciej się regenerujesz. Dodatkowo te same antyoksydanty, które chronią mięśnie, wyostrzają także pamięć i koncentrację, utrzymując twój umysł w równie dobrej kondycji co ciało. Dodaj garść do owsianki, jogurtu lub koktajli, albo ciesz się nimi świeżymi. Z każdym kęsem zasilasz siłę, elastyczność i witalność od środka. Słodkie, proste i potężne. Jagody to prawdziwy pokarm dla twojego ciała i mózgu. Zanim przejdziemy do ostatnich dwóch pozycji na naszej liście, jeśli ten filmik okazał się dla Ciebie pomocny, prosimy, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał Senior Vital Health po więcej zmieniających życie wskazówek, które pomogą Ci pozostać silnym i aktywnym po ukończeniu 60 lat.
Jak ostatnio z Twoim zdrowiem? Daj nam znać w komentarzach poniżej. Chętnie poznamy Wasze opinie. A jeśli chcesz wesprzeć naszą misję, kliknij przycisk Super Podziękowania, aby przesłać symboliczny datek. Każdy grosz się liczy. Numer 2. Łosoś, regenerator mięśni i wspomagacz krążenia. Za każdym razem, gdy stoisz, chodzisz lub wchodzisz po schodach, mięśnie Twoich nóg cicho dźwigają cały ciężar Twojego ciała. Jednak z wiekiem zdolność organizmu do odbudowy mięśni spowalnia, dlatego Twoje nogi mogą zacząć wydawać się słabsze lub bardziej zmęczone niż kiedyś. Właśnie tutaj z pomocą przychodzi łosoś. Jeden z najpotężniejszych produktów spożywczych, jeśli chodzi o odbudowę siły. Jest bogaty w wysokiej jakości białko, dostarczając Twoim mięśniom surowców, których potrzebują do naprawy i utrzymania jędrności. Ale prawdziwy sekret tkwi w kwasach tłuszczowych omega-3, zdrowych tłuszczach, które redukują stany zapalne, poprawiają przepływ krwi i chronią stawy przed sztywnością i bólem. Stany zapalne są główną przyczyną osłabienia i spowolnionej regeneracji u osób starszych. Kwasy omega-3 łagodzą ten proces, pomagając Twoim nogom poruszać się swobodniej i z większym komfortem. Wzmacniają także krążenie, utrzymując naczynia krwionośne elastycznymi, dzięki czemu tlen i składniki odżywcze docierają do mięśni efektywniej, co oznacza więcej energii, mniejsze uczucie ciężkości i szybszą regenerację. Łosoś wspiera nawet funkcjonowanie nerwów, utrzymując Twoje ruchy precyzyjnymi i zrównoważonymi, podczas gdy jego witaminy z grupy B, zwłaszcza B12, pomagają przekształcać pożywienie w czystą energię. Razem zasilają wytrzymałość, siłę i koordynację. Nie musisz jeść łososia codziennie. Wystarczą zaledwie 2 do 3 porcji tygodniowo, aby zauważyć różnicę. Grillowany, pieczony, a nawet z puszki z oliwą z oliwek i cytryną. Każdy kęs pomaga odbudować, naładować i przywrócić siły Twoim nogom od środka. Numer 1. Jajka. Kompletny budowniczy siły. Jeśli zapytasz lekarzy lub dietetyków, który produkt najlepiej odbudowuje siłę po ukończeniu 60 lat, większość z nich powie to samo. Jajka. Małe, proste i niedrogie. Każde z nich zawiera kompletny pakiet składników odżywczych, od których Twoje mięśnie zależą, by pozostać silnymi i stabilnymi. Wraz z wiekiem tracimy masę mięśniową szybciej niż ją odbudowujemy. Proces ten nazywamy sarkopenią. Możesz to odczuwać jako wolniejsze ruchy lub osłabione nogi. Jajka walczą z tym, dostarczając wysokiej jakości białka ze wszystkimi 9 niezbędnymi aminokwasami. To precyzyjne cegiełki, których Twoje mięśnie potrzebują do naprawy i wzrostu. Są również jednym z najlepszych naturalnych źródeł witaminy D, która wspiera nie tylko zdrowie kości, ale także siłę i koordynację mięśni.
Niski poziom witaminy D jest powszechny u seniorów i może powodować zmęczenie, osłabienie i problemy z równowagą. I zaledwie jedno lub dwa jajka dziennie mogą pomóc w naturalny sposób ją uzupełnić. W każdym żółtku znajdziesz także cholinę, składnik odżywczy, który zapewnia płynną komunikację między nerwami a mięśniami. Oznacza to szybsze reakcje, pewniejsze kroki i lepszą kontrolę. Ponadto jajka są bogate w witaminy z grupy B, antyoksydanty i zdrowe tłuszcze, które wspólnie pomagają chronić komórki mięśniowe i utrzymywać energię przez cały dzień. Nie potrzebujesz ich dużo. Wystarczy jedno lub dwa jajka dziennie. Usmaż je w formie jajecznicy, ugotuj lub wymieszaj z warzywami dla urozmaicenia. Sekretem jest konsekwencja. Włączenie jajek do swojej codziennej rutyny może pomóc Ci pozostać zrównoważonym, pewnym siebie i silnym na lata. Ponieważ czasem najprostsze pokarmy naprawdę budują najsilniejsze fundamenty. Teraz wielu z Was pyta, czy muszę jeść wszystkie te 6 produktów każdego dnia? Niekoniecznie. Możesz je łączyć i wymieniać przez cały tydzień. Najważniejsza jest konsekwencja, uczynienie tych produktów stałym elementem Twojej rutyny. Nawet kilka porcji każdego z nich w ciągu tygodnia może zauważalnie poprawić siłę Twoich nóg i poziom energii. Kiedy najlepiej je jeść? Idealny jest poranek. Rozpoczęcie dnia od pokarmów bogatych w składniki odżywcze dostarcza mięśniom trwałego paliwa i pomaga stabilizować poziom energii. Ale jeśli wolisz je później w ciągu dnia, na przykład na obiad lub kolację, to również jest całkowicie w porządku. Twoje ciało czerpie korzyści, kiedykolwiek je odżywiasz. Czy mogę je jeść wszystkie razem? Absolutnie tak. Wiele z tych produktów pięknie się uzupełnia, na przykład owsianka z jagodami albo łosoś z awokado. Składniki odżywcze działają faktycznie lepiej, gdy są połączone, co eksperci od żywienia nazywają synergią żywności. I jeszcze jedno pytanie, które często słyszymy. Czy potrzebuję ćwiczeń, aby uzyskać rezultaty? Lekka aktywność fizyczna pomaga tym składnikom odżywczym działać szybciej. Nawet proste rozciąganie nóg, krótkie spacery czy ćwiczenia na krześle przyspieszą Twoje postępy. Pamiętaj, choć odżywianie zasila Twoje ciało, to ruch je aktywuje. Razem odbudowują Twoje nogi od środka, pomagając Ci pozostać silnym, stabilnym i niezależnym przez długie lata. Skoro już odkryliśmy wszystkie 6 potężnych produktów spożywczych, szybko podsumujmy to, czego się dziś nauczyliśmy. Bataty zasilają Twoje mięśnie długotrwałą energią i pomagają im szybciej się regenerować. Owies dostarcza stałej siły, utrzymując Twoje mięśnie pełne energii i wolne od skurczów. Awokado zmniejsza stany zapalne, zwiększa elastyczność i chroni przed bolesną sztywnością.
Owoce jagodowe naprawiają włókna mięśniowe i chronią stawy dzięki swoim bogatym antyoksydantom. Łosoś odbudowuje tkankę mięśniową, poprawia krążenie i przywraca energię od środka. I wreszcie jajka, kompletny pokarm wzmacniający, dostarczają wszystkiego, czego twoje nogi potrzebują, aby pozostać stabilnymi, sprawnymi i potężnymi. Razem tych 6 produktów spożywczych tworzy naturalny system obronny przeciwko utracie mięśni i osłabieniu, które towarzyszą starzeniu się. Każdy posiłek, który zawiera jeden lub więcej z nich, zbliża cię o krok do silniejszych nóg, lepszej równowagi i większej niezależności. Jeśli zauważasz zmęczenie podczas wchodzenia po schodach, ciężkość podczas chodzenia lub sztywność w nogach, wiedz, że nie jest za późno, by odwrócić bieg spraw. Twoje ciało nadal słucha tego, czym je karmisz. Zacznij już dziś, a w ciągu kilku tygodni możesz zacząć odczuwać różnicę. Lżejsze kroki, stabilniejsza równowaga i odnowiona pewność siebie przy każdym ruchu. Informacje zawarte w tym filmie są przeznaczone wyłącznie do celów edukacyjnych i nie powinny zastępować spersonalizowanej porady medycznej. Zawsze konsultuj się z lekarzem lub wykwalifikowanym pracownikiem służby zdrowia przed wprowadzeniem jakichkolwiek znaczących zmian w diecie, szczególnie jeśli zmagasz się z przewlekłymi schorzeniami, zażywasz leki lub wracasz do zdrowia po urazie. Twoje bezpieczeństwo i dobre samopoczucie są najważniejsze. Potraktuj te informacje jako przewodnik, a nie receptę. Pamiętaj, twoje nogi to twój fundament. Kiedy pozostają silne, ty pozostajesz niezależny, mobilny i panujesz nad swoim życiem. Nawet małe, konsekwentne zmiany w diecie mogą prowadzić do ogromnych usprawnień w twoim samopoczuciu każdego dnia. Zatem zacznij od jednej zmiany w tym tygodniu. Może dodaj bataty do kolacji albo wrzuć trochę owoców jagodowych do śniadania. Każdy kęs to inwestycja w twoją przyszłą siłę i wolność. Jeśli ten film okazał się pomocny, proszę, daj mu łapkę w górę i zasubskrybuj Senior Vital Health, aby otrzymywać więcej zmieniających życie wskazówek dotyczących pozostawania aktywnym i zdrowym po 60. A jeśli chciałbyś okazać wsparcie dla naszej misji, kliknij przycisk Super. Dzięki poniżej. Twoja życzliwość pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych filmów dla Ciebie. Teraz chętnie usłyszę od Ciebie. Który z tych 6 produktów spożywczych już jesz, a który zaczniesz dodawać do swoich posiłków w tym tygodniu? Podziel się tym w komentarzach. Twoja historia może zainspirować kogoś innego do rozpoczęcia własnej podróży ku silniejszym nogom. Pozostań silny, zdrowy i w ruchu, ponieważ każdy krok, który stawiasz, to krok w kierunku dłuższego, bardziej witalnego życia.